Cześć kochani, jak już widzieliście po tytule, dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co kupiłam na promocjach w Rossmannie. Teraz te promocje, jak już zapewne wiecie, są troszkę inne, bo nie mamy już tak równo, że minus 55. Zmieniły się zasady, natomiast jak ja sobie to mniej więcej policzyłam, to właściwie wyszło mi tak przez pół. Jedne rzeczy były bardziej przecenione, inne mniej, ale to, co Wam dzisiaj pokażę, kosztowało niecałe 100 zł. Natomiast jak policzyłam jakby po cenach, które są takie podstawowe, gdybym kupiła te produkty w Rossmannie, oczywiście, bo zdaję sobie sprawę, że na internecie można znaleźć taniej te produkty, to gdybym kupiła je w Rossmannie za podstawowe ceny, zapłaciłabym niecałe 200 zł, czyli mniej więcej możemy to podzielić na połowę. Ok, także przejdźmy już do rzeczy i zacznę może od takiego zestawu jakby, w którego skład wchodzi maskara z Maybelline oraz podkład. Dlaczego mówię zestaw? Ponieważ oba te produkty były przecenione, a jeśli się wzięło jeden i drugi produkt, to jeszcze dodatkowo było minus 5 zł. Ja wzięłam to z racji tego, że ten tusz bardzo lubię i wiem, że jest fajny. On ma taką silikonową wygiętą szczoteczkę. Natomiast ten podkład i tak chciałam przetestować. Także nie było na zasadzie, że o, jest zestaw, jest dodatkowo 5 zł, to biorę w ciemno. Nie, jakby tutaj na ten podkład i tak się, że tak powiem, czaiłam, bo słyszałam o nim dobre opinie. Nie miałam okazji jeszcze go testować. Ja mam, jak wiecie, korektor z tej serii, który używam do twarzy i bardzo lubię, więc zobaczymy, jak mi się sprawdzi ten podkład. Wzięłam dwójkę i to był najjaśniejszy, jaki był dostępny. Nie wiem, czy jest w ogóle jedynka z tych podkładów, natomiast ja w Rossmannie nie widziałam. I ten podkład, już Wam mówię, on kosztował po promocji 15,49, tusz kosztował 18,49 i dodatkowo jeszcze minus 5 zł, czyli razem te dwa produkty wyszły 28,98. Moim zdaniem naprawdę bardzo fajna cena, bo w takiej cenie co zazwyczaj mamy po prostu maskarę. A tutaj mamy dwa produkty.
Kolejna rzecz to wzięłam sobie bibułki z WIBO, bo akurat potrzebowałam i bibułki kosztowały 3,99 po promocji. Ja jakoś nie używam dużo takich bibułek, bo nie mam cery tłustej. Natomiast gdzieś tam czasem taka poprawka w ciągu dnia się przydaje. A tak jak wspomniałam, właśnie mi się kończyły, dlatego postanowiłam je wziąć. Natomiast ja szczerze mówiąc nie mam za bardzo rozeznania, czy mogą być lepsze i gorsze bibułki. Dla mnie po prostu to są bibułki i nie wiem, miałam jakieś tam kilka rodzajów, no tak jak mówię, nie używam dużo, więc nie przetestowałam wiele, ale ja nie zauważyłam specjalnej różnicy. Ok, kolejna rzecz, którą wzięłam, to jest kredka do brwi. I to jest kredka z Max Factora i ona bardzo, bardzo mi przypomina kredkę z Golden Rose, którą, jak wiecie, uwielbiam. I już mam, nie wiem, czy trzecią, czwartą, już nawet nie pamiętam. I tak, z jednej strony tutaj mamy grzebyk, a z drugiej strony jest to wykręcana kredka. I były trzy kolory albo cztery, teraz nie jestem pewna. Natomiast ja wzięłam najciemniejszy, jaki był, i to jest numer 30. I mam nadzieję, że będzie pasować do moich brwi. Ona dosyć cienko maluje. Ten kolor jest, nie wiem na ile, o, będziecie w stanie to zobaczyć, ale wydaje się ok. Nie jest raczej zbyt ciepły, bo ja się zawsze obawiam tego, że to będzie, wiecie, takie coś w rudości. Więc zobaczymy. Na pewno będę chciała te produkty z Wami przetestować w jakichś filmikach, także na pewno się pojawi. Kolejna rzecz to gąbeczka z WIBO. To już jakby nie jakaś nowość dla mnie, bo już wiele ich zużyłam, natomiast zawsze je kupuję. Aha, i a propos jeszcze kredki, bo ta kredka była jedną z takich bardziej opłacalnych rzeczy, bym powiedziała, bo jej podstawowa cena to 39,99, a po rabacie wyszła 15,99. Także właściwie wyszła bardzo podobnie jak ta z Golden Rose, przynajmniej w cenie takiej na internecie ją kupowałam, bo jak kupowałam gdzieś stacjonarnie, to kosztowała 19 tam z groszami.
Także zobaczymy. Jestem naprawdę ciekawa, czy tak samo mi się spodoba. I kolejna rzecz to jest paletka. Jest to paletka z Lovely. I duży plus jest taki, że jest zafoliowana, więc mam pewność, że nikt jej nie dotykał. Paletka wygląda tak sobie, szczerze mówiąc. Znaczy te kolory są ciekawe. Może z Wami ją rozpakuję i tak sobie zerkniemy, jak ona wygląda, bo aż mam ochotę sprawdzić. Natomiast no, zrobimy sobie na pewno jakiś test tej palety. Ja po prostu słyszałam takie dosyć pozytywne opinie gdzieś o tej palecie i pomyślałam, że właśnie to jest dobra okazja, żeby ją sobie przetestować, bo ona po rabacie wychodziła 12,29, także wiecie, może jakoś nie wygląda na drogą paletę, raczej tak wizualnie wygląda tanio moim zdaniem, ale jeśli cienie miałyby być dobre, to naprawdę, naprawdę bardzo atrakcyjna cena. Ta paletka tak dobrze była zabezpieczona, że chwilę mi zajęło, zanim się do niej dorwałam. Tutaj jak zwykle mamy coś takiego, co nadaje się do paznokci, nie do kosza, do paznokci, do wcierania pyłku będzie akurat. Natomiast jeśli chodzi o cienie, to mamy tutaj dwa cienie błyszczące, taki srebrny i taki miedziany oraz resztę cieni jest wszystkich chyba matowych, chociaż zaraz zobaczymy sobie, tak się nad tym takim limonkowym zastanawiam, czy on nie będzie miał jakiegoś blasku w sobie, ale jestem bardzo ciekawa, jak one będą się prezentować i jaki będzie ich pigment. O! No, powiem Wam, zobaczcie. I tak jak dotknęłam te cienie, to naprawdę są bardzo przyjemne w dotyku. Ten limonkowy jednak jest raczej takim matowym cieniem, ale naprawdę też ciekawie wygląda. Zobaczmy, jak te błyszczące cienie będą się prezentować, ale tak naprawdę przyjemnie się je dotyka. No, ten srebrny jakoś tak lepiej nawet się zesłoczował, ale błyszczą się naprawdę ciekawie. No zobaczymy, jak one będą wyglądały na oku. Jeszcze dwa mi zostały, już wszystkie Wam pokażę tak wstępnie. No, tu jest taki jasny, ale słabo go widać. I jeszcze został ten ciemniejszy. No, Nie wiem, czy one się nie będą trochę sypać, ale zobaczcie. Jeśli chodzi o pigment, to całkiem przyzwoicie się zapowiada. Także jeśli by ta paletka była, że tak powiem, tak interesująca jak na pierwszy rzut oka i jak po tych swatchach się wydaje, no to naprawdę super. Za 12 zł taka zgrabna, nie za duża, fajna też może być gdzieś w podróż do zabrania. Zobaczymy, na pewno przetestujemy. Ok, i mam jeszcze rozświetlacz, też z Lovely. I to jest, nie wiem, czy tu jest jakiś numer tego rozświetlacza? Nie widzę, natomiast jest to rozświetlacz, był tam też gold jako złoty, natomiast tutaj mamy silver, czyli srebrny. Ja wolę takie chłodniejsze rozświetlacze raczej, do mojej karnacji wydaje mi się, że lepiej pasują i też jest zabezpieczony, także słuchajcie, niedrogie produkty, a bo Wam jeszcze nie powiedziałam, rozświetlacz wyszedł 6,19, także naprawdę spoko, produkty niedrogie, a są zabezpieczone również tak dobrze, że chyba chwilę mi to zajmie. I na szczęście są cięcia i ja już mam rozpakowany rozświetlacz. I tak podobnie jak w przypadku tej paletki, opakowanie tak wiecie, no wygląda trochę tandetnie. I tak nawet jak weźmiemy do ręki, to trochę to czuć. Natomiast zobaczmy, jak jest również tak, że tak powiem, przy dotykaniu takie są, te cienie też były takie gładkie i to samo jest w przypadku tego rozświetlacza. I zobaczmy, jak on wygląda. No, powiem Wam, że jak na ręce bardzo mi się podoba. Bardzo ładny. Ładnie się mieni. No ciekawa jestem, jak on będzie się prezentował na twarzy, ale naprawdę na dłoni. Zobaczcie, tak z odległości. No, taka tafla wychodzi. Moim zdaniem naprawdę fajnie i jest to bardziej taki właśnie chłodniejszy kolor. Także no, zobaczymy, ale jak za taką cenę jestem na razie tak pozytywnie zaskoczona. Natomiast mam jeszcze jeden produkt i jest to produkt, który chyba, wiecie, tak wstępnie analizując na szybko, opłacał się najmniej. Tak patrzę sobie co chwilę tutaj w dół, bo zostawiałam sobie rachunki, żeby Wam móc powiedzieć. I po promocji, aha, może pierw powiem co? Mianowicie pomadka z Eveline, a właściwie Pomadka i konturówka. I ona kosztowała 26,79, po promocji wyszła 17,29. Czyli taka cena okej, ale też jakby Eveline nie jest drogą marką, więc nie jest to jakaś, wiecie, powalająco niska cena. Natomiast mamy poniekąd dwa produkty, więc całkiem spoko. Już Wam mówię, jaki ja mam kolor. To jest 06. I tutaj mamy matową pomadkę w płynie oraz konturówkę. I zobaczmy sobie, konturówka jest cała też zafoliowana i jednocześnie ona jest tutaj z temperówką. I zobaczmy, jak się prezentuje ten kolor. On mi się wydawał, że jest, ale zaraz zobaczymy, on się wydaje trochę podobny do tej mojej ulubionej pomadki z Golden Rose, chociaż no nie jest to dokładnie to samo, ale gdzieś tam troszeczkę, chyba to była 03, jak dobrze kojarzę. Zobaczcie, taki brudny fiolet, <laughs> bo to nawet nie do końca jest brudny róż, tylko bardziej taki może brudny fiolet. No zobaczymy. Wydaje się mieć dobre krycie. Jestem bardzo ciekawa, jak się będzie utrzymywać, więc myślę, że na pewno sobie też przetestujemy. Nie wiem, czy tu są jakieś obietnice, jeśli chodzi o utrzymywanie się tej pomadki. I rzeczywiście pomadka ma być długotrwała, ale ma też nawilżać usta, także ciekawe, no takie połączenie wręcz idealne, czyli doskonałe krycie na wiele godzin i optymalny poziom nawilżenia. No zobaczymy, jestem naprawdę ciekawa i zapowiada się dobrze, o tak bym powiedziała, także nastawiona jestem bardzo pozytywnie i mam nadzieję, że się to utrzyma, a nie będzie rozczarowania. I to już wszystkie produkty. I za to wszystko dokładnie sobie zapisałam, zapłaciłam 96 zł 52 grosze. Moim zdaniem naprawdę spoko, bo mam tak, paletkę cieni, mam rozświetlacz, pomadkę z konturówką, gąbeczkę, bibułki matujące, Podkład do twarzy, tusz do rzęs i jeszcze kredkę do brwi. I na pewno będę w kolejnych filmikach testować dla Was te produkty. Jestem ciekawa, co myślicie o tej promocji, czy te zmiany są na lepsze, czy na gorsze. Dla mnie plusem było między innymi to, że nie trzeba było tam myśleć o tym, że to muszą być trzy rzeczy, że trzy różne, tylko że była dowolność. Natomiast minusem dla mnie było to, akurat wyjątkowo tym razem bardzo było dla mnie przydatne to, żeby odebrać w drogerii, a właściwie to najlepiej, żeby ktoś to mógł odebrać za mnie w drogerii. A tak musiałam też i tak z pomocą innych osób zrobić trochę zakupy, bo, że tak powiem, problemy zdrowotne mnie tutaj unieruchomiły trochę w domu. Natomiast właśnie zależało mi na tym, żeby sobie móc spokojnie zamówić przez internet i żeby ktoś to mógł mi odebrać. A tym razem nie było takiej możliwości, to znaczy była możliwość zamówienia kuriera. No i to już tak wiecie, więcej zamieszania, dodatkowe koszty, no i ostatecznie z tego zrezygnowałam, natomiast to było takim dla mnie minusem. Ale dajcie znać, co Wy myślicie i czy w ogóle skorzystaliście z tych promocji, co ciekawego na nich, że tak powiem, dorwaliście. A ja oczywiście zapraszam Was serdecznie na mojego Facebooka, Instagrama oraz do subskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Kosmetyki, które Wam dzisiaj pokazałam, zamieszczę Wam linki na dole w opisie. Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!